Kaszëbë wòłają nas. Warto mówić o literaturze kaszubskiej, warto mówić o tożsamości kaszubskiej i trzeba wszędzie podkreślać własność, odmienność, inność. Najważniejszy tutaj jest jego, z literackich względów, dwa jego dialogi. Rozmowa Polocha z Kaszëbą i rozmowa Kaszëbë z Polochą. Jeden i drugi tekst w tym samym gatunku, czyli w rozmowie, ale przecież dwa teksty pokazujące też różne czasy. W pierwszym sugeruje, czy też zachęca oto Polaka, aby przystąpił do kaszubskości, aby stał się Kaszubą, musi wypełnić pewne ważne, bez których nie będzie w ogóle tym owym Kaszubą, musi spełnić te warunki. Natomiast drugi z tekstów pokazuje, że no, Polak nie zrozumiał kaszubskości, nie może zostać Kaszubą, więc te porozumienie chyba nie dojdzie do skutku. Oba teksty pozornie tylko momentami wydają się humorystyczne, bo w istocie dotykają problemów tożsamościowych. W połowie XIX wieku co to znaczy być Słowianinem? Co to znaczy być Kaszubą? Co to znaczy być też i Europejczykiem? Ceynowa dosyć bezceremonialnie sobie poczyna z kulturami, które go otaczają, czyli z kulturą polską czy z kulturą niemiecką, zwłaszcza niemiecka jest pokazywana jako właśnie ten najsilniejszy czynnik, który no, w jakimś sensie ukróca tożsamość kaszubską, ale także i dostaje się na swój sposób, dostaje się Polakom jako ci, którzy nie rozumieją, iż oto kultura kaszubska jest równowartościowa, jest po prostu, gdyby to pokazywać do sytuacji rodzinnych, jest to członek tej samej rodziny słowiańskiej. Więc pokazuje to, jak już powiedziałem, we Wrocławiu, potem wydaje swoje rzeczy w Gdańsku, potem wydaje w Świeciu. Bardzo rzecz ważna, w Świeciu oto wychodzi takie pierwsze czasopismo kaszubskie, Skôrb Kaszëbskò-Słowiańsczi Mòwë. Tutaj mamy pierwszy numer i potem cała seria.